No dobrze, chlebek wstawiłam do pieca, to teraz Wam opowiem o różnicy między zakwasem a drożdżami. Po co jest ten zakwas? No jak mówiłam w poprzednim filmie o zakwasie, po to, żeby zakisić mąkę żytnią. Tutaj ten zakwas Wam pokażę, jak on wygląda z lodówki wyjęty. Widzicie, on ma drożdże. Każdy zakwas to są bakterie kwasu mlekowego i drożdże. Jakie drożdże? To jest zagadka, tak? Bo to są drożdże, które przeważnie są już na ziarnach, na takich pełnoziarnistych mąkach. W każdym młynie pewnie są to inne drożdże. No nie bakterie, przecież drożdże to nie bakterie. No, czyli takie dzikie drożdże, tak można to porównać do dzikich drożdży, które są w winie. Jeżeli robimy wino, jakieś gronowe wino gronowe albo jakieś owocowe bez dodatku drożdży, takie na dzikusach i nie daj Bóg to dosłodzimy za bardzo takie wino, to ono nam wypracuje dziś do około 7%. No jeżeli się mylę, to niech mi winiarze poprawią. Wina też robiłam, ale nie mierzyłam woltażu. No są to drożdże słabe, ja nigdy nie robiłam na drożdżach dzikich, za to miałam przyjemność smakowania takich win, bo robi je namiętnie sąsiad. Ja natomiast takie słodkie wina dolewałam do swojego balonu, w którym mi grasowały bajanusy. I te bajanusy to są z kolei drożdże winne takie wyselekcjonowane, drożdże specjalistyczne takie, nie? Winne, które z kolei są w stanie wypracować tego alkoholu w winie do 19%. Czyli takie killery cukru. One zeżrą cały cukier i no bo drożdże to zmieniają cukier w dwutlenek węgla i alkohol. To samo się dzieje w cieście, tak? Kiedyś kobiety robiły też zakwas na mące pszennej po to, no żeby po prostu na czymś te chleby rosły. Te chleby też się robiło bardzo długo, bo jak wspominał hrabia, zaczynała babka jego robić w piątek, do dzieży wsypywała, robiła rozczyn tak zwany, czyli dodawała zakwas, no bardzo dużo mąki, dlatego że to były chleby pieczone przez kilka gospodyń na zmianę. Był jeden piec na wsi i taka gospodyni jednej soboty piekła, zaczyna robić w piątek, w sobotę wieczorem piekła ten chleb, czyli 24 godziny ten chleb dojrzewał. No i tych drożdży nie było wtedy w sklepach. Jak wspominał hrabia, jego babka piekła właśnie taki chleb, no na zakwasie. A był to zakwas żytni, dlatego że głównie te chleby były żytnie, Były czarne, jak mówi, takie trochę gliniaste, mimo tego długiego wyrastania. Pamięta, że mieli zawsze tam wiatry mieli, nie? <laughs> Wiatry po tym chlebie. No czyli taki, wiecie, czarny chleb. Nieistotne. No w tej chwili mamy drożdże do mąki pszennej. Właściwie to w chlebie pszennym najistotniejszy jest czas, w którym się uwalnia gluten. I do szczęścia mące pszennej nie są potrzebne bakterie kwasu mlekowego, są potrzebne tylko drożdże. I te drożdże właśnie piekarskie, ja używam takich, to jest 8 gram i tutaj na opakowaniu jest napisane, że ta paczka 8 gram jest przeznaczona na pół kilograma mąki, ale tu powinno być jeszcze napisane, że to jest przeznaczone na pół kilograma mąki na maksymalnie 2 godziny wyrastania. Dlaczego? Dlatego, że drożdże w środowisku, gdzie jest cukier, będą się rozmnażały dosyć burzliwie. No tak jak te bajanusy w winie. Zginą wszystkie inne drożdże, czyli jak my dodamy do chleba mieszanego z zakwasem żytnim te drożdże piekarskie, to tak jak po dodaniu bajanusów drożdże dzikie zginą, przejmą dowodzenie drożdże piekarskie. Dlaczego mówiłam o tym czasie? No czas jest dlatego istotny, że jeżeli pieczemy ciasto drożdżowe, no większość gospodyń piekła ciasto drożdżowe, to wiecie, jak to wygląda. Robimy ciasto, wsypujemy na pół kilo mąki taką paczuszkę drożdży, przeważnie około godziny wyrasta nam to, jeszcze tam słodzimy, nie? Wyrasta nam to ciasto i potem pieczemy ciasto. I to ciasto jest pyszne w dniu upieczenia, natomiast na drugi dzień traci cały swój wigor, robi się suche, robi się kruche, a to z tego powodu, że za mało czasu było na wytworzenie, na uwolnienie glutenu z mąki. Czyli w chlebie najważniejsze jest uwolnienie glutenu. Mąka żytnia nie ma glutenu praktycznie wcale, jest bezglutenowa, natomiast mąka pszenna ma. Ten gluten jest go tym więcej, im wyższy typ mąki. To znaczy, ja to tak sobie zapamiętuję, chociaż typ nie odnosi się do ilości glutenu w mące. Natomiast jest taka zależność, że im wyższy typ mąki, tym więcej tego glutenu w mące jest. O mące chlebowej możemy mówić tak już od 550, wtedy możemy zrobić takie pieczywo zwane ciabatą. To jest taki krótki chlebek, wyrasta powiedzmy 3 godziny, jest to dostateczna ilość czasu na wytworzenie tego glutenu, na uwolnienie. No i jeszcze potem jako bochenek jeszcze godzinę, czyli w sumie 4 do pieczenia, i to jest wystarczające, żeby się stworzyły te przestrzenie.
Takie silne glutenowe baloniki, o tak powiem, w środku, tak, żeby chleb miał konsystencję gąbki, żeby, no jak gumę do żucia bierzemy, taką świeżą gumę do żucia, żujemy, na początku te balony nam nie wychodzą, bo są za słabe te wiązania, natomiast im dłużej żujemy, tym większy balon możemy potem wydmuchać. Dokładnie to samo jest z chlebem, czyli drożdże, tak dzikie jak i te piekarskie, przetwarzają cukier na dwutlenek węgla i alkohol. Im silniejsze drożdże, tym więcej alkoholu wytworzą i jest to istotne potem przy wyrastaniu chleba już w piekarniku, bo w 60 stopniach każde drożdże giną i to, na ile on urośnie, zależy od tej ilości alkoholu i to, jaką strukturę będzie miał. Im bardziej gąbczastą, taką elastyczną, wiecie, to też zależy od tego, ile alkoholu wcześniej te drożdże wyprodukowały. Dlatego nie bójmy się drożdży. Drożdże są piekarskie, stosowane przy problemach z cerą trądzikową, przy problemach z włosami kobiety piły drożdże. Jeszcze wracając do tego ciasta, nie? Zrobiłam tak swego czasu takie ciasto, poszłam na łatwiznę, to nawiązując do czasu wyrastania. Taki placek mi się zachciało drożdżowy, ale no było dosyć chłodno i stwierdziłam, że ja, ponieważ lubię świeże ciasto drożdżowe, to upiekę je rano i wieczorem zasypałam drożdże cukrem, tam biłam jajka, wiecie, tam mleko, olej się dodaje i mąkę na końcu. Oczywiście to pół kilograma mąki dałam, całą paczkę drożdży zostawiłam w tym zimnej kuchni na 12 godzin. Rano wstaję, otwieram, a tam jest silny smród alkoholu, takiego zacieru, wiecie, takiego bimbru, no po prostu ciężki smród. Mówię, nic to, zamieszam to ciasto, wyleję, odparuję, nie? No, odparowało, bo ciasto bardzo ładnie urosło, bo tego alkoholu drożdże wyprodukowały od groma. W tym czasie zeżarły cały cukier i ciasto się okazało gorzko-kwaśne, po prostu coś nie do jedzenia i jeszcze śmierdzące, no tak jakbym pyszne ciasto drożdżowe namoczyła właśnie w jakimś zacierze, bimbrze. Fuj. I dlatego mówię, jeżeli mamy zamiar wyrastać taką ciabatę 4 godziny, to weźmy, wystarczy nam 1/4 tych drożdży, która jest przeznaczona na godzinę na pół kilograma mąki, tak? Jeżeli będziemy wyrastać ciasto dłużej, to weźmy 1 gram drożdży. 12 godzin jak będzie rosło ciasto, a potem zrobimy z tego bochenek i ten bochenek jeszcze będzie nam rósł, w zależności oczywiście od temperatury różnie. Mnie tam rośnie w porywach od 1,5 godziny do 4 godzin.
No i już to tyle Wam chciałam przekazać. Jeżeli ja robię chleb pszenno-żytni, na zakwasie dodaję 1 gram drożdży. Zawsze ciasto wyrastam 12 godzin, czyli robię je wieczorem. Rano, to czasami i w nocy ono mi potrafi podnieść pokrywę, po czym rano opada. Rano robię z tego bocheneczek i wyrastam, aż urośnie praktycznie na wysokość trzykrotnie, czyli właściwie to będzie 3 objętości tego, co miał. No ale on może rosnąć dosyć długo, tak? On może rosnąć dosyć długo, jego się nigdy nie, ono nigdy nie przerośnie, takie ciasto bardziej suche. Nie ma tej obawy, że przy włożeniu do piekarnika, wiecie, opadnie nam, tak? Zrobi się menis wklęsły, jak w tych wielu filmach widziałam, znaczy z pieczenia chleba foremkowego, razowego. Dobra, w następnym filmie będą proporcje, jakie Wam proponuję. Mąk do mąk i mąk do wody, żeby otrzymać, zawsze mieć udany chleb. Naprawdę. Także o drożdżach chyba było wszystko. Zawsze bierzcie pod uwagę długość wyrastania chleba i minimalna długość uwalniania glutenu dla mąki pszennej, wysokoglutenowej jest to 4 godziny. Im dłużej, tym lepiej. No ale też wtedy trzeba ostrożnie z zakwasem, żeby w tym czasie się chleb nie zrobił kwaśny. Tak, wszystko z umiarem, wszystko w rozsądnych proporcjach i będzie miodzio. Na razie.